Hej wszystkim, witam w kolejnym filmie na moim kanale, z tej strony Kinga. Dzisiaj zrobimy sobie taki makijaż back to school. Tak, szkoła się zaczęła niestety, albo niestety, jak ktoś lubi szkołę. Ja szkołę nienawidziłam, szczerze mówiąc. I powiem Wam, że chciałabym się <laughs> malować w szkole tak, jak się maluję teraz na co dzień, bo jak ja chodziłam do szkoły, to nie malowałam się za dobrze. Ale cóż, każdy miał swoje początki, dlatego jestem tutaj dzisiaj, żeby Wam pokazać taki szybki makijaż, prosty makijaż, taki delikatny makijaż. Ja Wam tylko szybko przypomnę jeszcze, że tam na dole jest taki czerwony przycisk subskrybuj, który trzeba, trzeba, naprawdę trzeba kliknąć. Wtedy zamieni się w szary przycisk, a o to właśnie chodzi. Oczywiście także zostawcie łapkę w górę, a my przechodzimy do filmu. Okej, jeżeli chodzi o makijaż do szkoły, to oczywiście chcemy, żeby ten makijaż był trwały. Ja polecam bazy, które są matujące. Sprawdźcie sobie tylko, czy bazy matujące Was nie zapychają, bo niektórzy mają taką skórę, że bazy matujące mogą zapychać pory. U mnie bazy matujące się dobrze sprawdzają. Ja na przykład mogę tutaj Wam polecić bazę z Note. To jest Skin Perfecting Primer. I naprawdę dzięki tej bazie makijaż bardzo długo wytrzymuje, do całego dnia, bez świecenia się, a to właśnie chcemy osiągnąć. I ja ją rozmazuję po prostu palcami, szczególnie w strefie T. Ja mam skórę mieszaną, przede wszystkim przetłuszcza mi się na czole, dokładnie tu w tym miejscu. No i tutaj. To mi się najbardziej przetłuszcza, dlatego zawsze używam właśnie tej bazy lub bazy z Ingrid, także matującej, i naprawdę fajnie mi się sprawdzają. Jeżeli chodzi o podkład, podkład nakładam Better Than Perfect. Mój ulubiony podkład, tak jak wiecie, w niektórych filmach Wam już to mówiłam. On jest fajny, bo słuchajcie, on jest lekko nawilżający i tak nałożyliśmy właśnie bazę matującą. Ten podkład bardzo ładnie wygląda na skórze, nawet do kilku dobrych godzin, także osiem godzin w szkole to jest dla niego pestka. I ja go sobie nakładam tak o, jak leci. Kropeczki. Mamy mało czasu, bo zaraz do szkoły idziemy, tak, także szybko. I ja zawsze lubię nakładać podkłady gąbeczką, bo gąbeczka robi taki ładny, naturalny efekt. Pędzli jakoś nie lubię, jeżeli chodzi o podkład i korektor. Mam, nie, nie umiem jakoś y, rozmazać podkładu pędzlem tak, żeby ten podkład ładnie wyglądał, zawsze mi wychodzą smugi, potem i tak zawsze poprawiam gąbeczką. Ale wydaje mi się, że gąbeczką to w ogóle idzie szybciej, także ja Wam polecam gąbeczkę. I teraz tak, słuchajcie, nie mam korektora. To dlatego, że biorę sobie ten podkład i ja go sobie nakładam też pod oczy, delikatnie. Tyle razy, ile go nakładałam pod oczy, nic mi nie zrobił, także myślę, że możecie spokojnie go sobie nałożyć, ale mówię, sprawdźcie, sprawdźcie sobie wcześniej, czy na pewno na Was też działa i wtedy yy, zróbcie tak jak ja. <laughs> Nakładam go też tu, gdzie potrzebuję większego krycia. Tu mi coś powyskakiwało na brodzie. Także tu go sobie nakładam jeszcze na brodę i gąbeczką blenduję wszystko.
A jeżeli jesteście niewyspani i macie worki pod oczy, to nałóżcie zamiast podkładu pod oczy korektor. Pamiętajcie, żeby za bardzo nie, nie mieszać podkładu i korektora pod oczami, bo wtedy, bo wtedy może wyglądać jak ciastko i szybciej się to wszystko zbierze pod oczami, a tego totalnie nie chcemy. Puder! Ja mam akurat tutaj puder z N Y Xa, z N Y Xa Can't Stop Won't Stop. Oczywiście chcemy, żeby nasz, żeby nasz makijaż był trwały, także ja polecam wklepywanie gąbeczką, czyli bierzemy sobie na gąbeczkę troszeczkę, wklepujemy, tak żeby to wszystko weszło nam w tą gąbkę i wtedy sobie matujemy twarz lub tylko tam, gdzie chcemy. Ja zazwyczaj nakładam sobie pod oczami najbardziej, właśnie na czoło i tutaj w tych miejscach, no ogólnie ca- w całą strefę T plus pod oczami, żeby się tam mi podkład najdłużej trzymał, także wklepuję tą gąbką. I też pamiętajcie, że puder wklepany będzie trzymać się bardziej i dłużej i będzie lepiej wyglądać niż puder rozmazany pędzlem po twarzy, także ja jestem zwolenniczką wklepywania pudru. Jak ja chodziłam do szkoły, jak ja w ogóle zaczynałam się malować, to był wczesny rok. Nie będę mówić który, ale miałam jakieś trzynaście lat, jak zaczęłam się malować. I jak ja miałam trzynaście lat, to kosmetyki nie były jakieś wow, a przynajmniej te, na które było mnie stać. Także ja, słuchajcie, jak ja zaczynałam się malować do szkoły, to ten makijaż wyglądał tragicznie, <laughs> naprawdę wyglądał tragicznie i chciałabym, tak jak mówiłam na początku, chciałabym się umieć malować tak jak teraz, kiedy ja chodziłam do szkoły. Oczywiście jak już chodziłam do liceum, to było lepiej, tak, było lepiej, aż taka stara nie jestem, ale no gimnazjum, moje gimnazjum to uu, lepiej nie mówić. Przechodzimy teraz do konturowania. Szybkie konturowanie, mam takie duo i biorę sobie i bronzer, i rozświetlacz z tej paletki. Jeżeli chodzi o bronzer, to też polecam wklepywać, a nie mazać pędzlem po twarzy, bo wtedy też ładniej się trzyma i nie zniszczy nam tego podkładu, który sobie nałożyliśmy. Ja ogólnie mam trochę mokre jeszcze włosy, także tym się nie przejmujcie. I bronzera nie używam jakoś dużo, tylko tak wiecie, tak żeby troszeczkę wykonturować twarz. Ja bronzera nie używałam na początku, jak się zaczęłam malować, bo nie wiedziałam, że takie coś istnieje. Troszeczkę zawsze na nos daję. Jeżeli chodzi o bronzer, to jest tyle. Rozświetlacz. I słuchajcie, rozświetlacz jest, ten jest taki prześliczny. Nie dajemy za dużo rozświetlacza. Ja w liceum uwielbiałam rozświetlacz i dawałam go za dużo. Nie wyglądało to za dobrze. Rozświetlacz mamy gotowy. Jak widzicie, on jest dosyć mocny, także tak jak mówiłam, nie daję go jakoś bardzo, bardzo dużo. No i słuchajcie, konturowanie mamy z głowy. Jeżeli lubicie dać sobie jeszcze róż, ja zazwyczaj różu nie używam, ponieważ mam dosyć czerwone policzki i za dużo różu wygląda jak, jakbym była chora po prostu. <laughs> Jeżeli chodzi o brwi, ja mam ogólnie brwi permanentne, ale lubię zawsze je sobie przyciemnić, także dla mnie najszybszą metodą Jest albo maskara do brwi, albo cień. I ja dzisiaj sobie zrobię te brwi cieniem. Pędzelek, uwielbiam te pędzelki, które mają grzybyczek. Także szybko sobie przeczesuję te brwi i po prostu je wypełniam. Tak o byle jak, bo mówię, śpieszymy się do szkoły, także nie robimy nic takiego wielkiego. Myślę, że ten makijaż też spokojnie możecie nosić wszędzie. To jest taki totalnie podstawowy makijaż. Pokażę Wam trik na kreskę cieniem, do której właśnie przejdziemy. I słuchajcie, ja mam tutaj pędzelek. To jest pędzelek do paznokci. I tym pędzelkiem do paznokci będziemy robić sobie kreskę cieniem. Mam tutaj paletkę Mattlicious z Paese, brązowe cienie. I tymi cieniami będziemy robić sobie kreseczkę. Ja będę używać tego tutaj cienia i biorę go sobie delikatnie na samą końcóweczkę. I po prostu jadę, tak jak mi się kończy dolna powieka, tak po prostu jadę sobie kawałek. Cieniutka kreska, poczekajcie, trochę Was zbliżę. Cieniutka kreseczka, czyli to, co chcieliśmy osiągnąć, która jest delikatna i która nie razi oczu nauczycielom. <laughs> Wiem, że w niektórych szkołach nie można się malować. U mnie i w gimnazjum, i w liceum nikt nie miał z tym problemu. Troszeczkę sobie przyciemnię jakby linię rzęs górną i robię jakby, jakby biorę sobie pędzelek z cieniem i wkładam go jakby, śmieszną minę pewnie robię, ale wkładam go jakby sobie w rzęsy i tak, widzieliście, tak robię tak, takie ruchy. <laughs> To trochę łaskocze, ale do tego można się przyzwyczaić. Także to jest moja kreseczka. Jest delikatna i jest przede wszystkim szybka. Robię to samo z drugiej strony, czyli jadę tak jak mi pokazuje dolna powieka. Lekko wypełniam. Patrzę, czy są mniej więcej równe. Są mniej więcej równe. Słuchajcie, ja w ogóle robię sobie kreski od mojego gimnazjum, ale te kreski kiedyś... Tragedia. Naprawdę jedna wielka tragedia. Kiedyś robiłam kreski tak, że zamykałam oko, tak robiłam i malowałam kreskę. I powiem Wam, to nie wyglądało totalnie dobrze. To totalnie nie wyglądało dobrze. Ale z czasem się nauczyłam i teraz te kreski wyglądają o wiele, o wiele lepiej. Ja sobie zawsze lubię robić tu w kącikach te kreseczki. Dlatego ja sobie zrobię, oczywiście to możecie sobie pamiętać tak samo, jak możecie pamiętać sobie kreski, ale ja tutaj lubię sobie robić. Jeżeli chodzi o pędzelek do, do paznokci, ja go mam z Shein. I zestaw pędzelków do paznokci na Shein kosztował chyba dziesięć złotych. I jest bardzo dużo pędzelków, bardzo w różnych kształtach, które też przydają się do makijażu. I kreski mamy zrobione. Przedostatnią rzeczą, którą tutaj będziemy robić, to są rzęsy, także zalotka. Bardzo lubię sobie podkręcać rzęsy, żeby one były, wiecie, mega, mega, mega duże. I jeżeli chodzi o maskarę, to ja Wam polecam maskarę Sky High z Maybelline. Polujcie na promocję w Rossmannie.
Na nie i w innych drogeriach, bo naprawdę robi super robotę i zależnie od tego, czy chcemy większe rzęsy, czy delikatniejsze, tyle sobie warstw dokładamy. Dzisiaj robimy sobie delikatne rzęsy, jedna warstwa i słuchajcie, rzęsy mamy. Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, malujcie dolne rzęsy. To tak ładnie otwiera oko. I jak ja chodziłam do gimnazjum, malowałam tylko górne i teraz po prostu żałuję totalnie, bo wyglądałam wtedy pff, tak samo drugie oko robię, czyli takie daję takie półtorej warstwy. No i słuchajcie, ten tusz nam po prostu robi robotę całą, czyli sprawia, że oko jest otwarte, nie jest takie zaspane. Według mnie taki makijaż jest świetny. Ja zawsze lubiłam nosić pomadki. Dzisiaj wykorzystam sobie kredkę z Max and More jako konturówkę i to jest bardzo właśnie ładny kolor, taki nudowy, dlatego on się nie będzie rzucać mocno w oczy i jakby sprawi po prostu, że te usta będą takie pełne, takie ładne. Zawsze chciałam mieć duże usta, albo chociaż większe niż mam je teraz. Jak widzieliście, ja po prostu sobie jakby zrobiłam kontur, minimalnie, dosłownie minimalnie większy jak są moje usta i delikatnie sobie tylko wypełniam boki. I to samo robię u góry. Rysuję delikatnie nad swoimi ustami i maluję boki. No i słuchajcie, mamy to. Tak wygląda mój makijaż do szkoły, a dokładnie makijaż, który ja bym chciała nosić do szkoły. Chciałabym tak się umieć malować po prostu, jak ja chodziłam do szkoły. Jest delikatny, no przynajmniej bardzo delikatny dla mnie. Oczywiście, tak jak mówiłam, możecie pominąć większość kroków. Możecie zostać tylko sobie na przykład przy podkładzie albo nałożyć zamiast podkładu tylko sam korektor w miejscach, gdzie chcecie. Ja niestety nie mam takiej twarzy, żeby sobie nakładać ty- tylko korektor, dlatego nakładałam zawsze podkład. Ale taki makijaż u mnie na przykład trzyma się cały dzień przez to, przez tą bazę właśnie. I tak jak mówiłam, jest delikatny, nie rzuca się w oczy, a przede wszystkim ładnie otwiera oko i sprawia, że nie jesteśmy tacy niewyspani. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba ten makijaż, czy weźmiecie jakieś pomysły z mojego filmu do Waszego makijażu do szkoły lub do pracy, a ja się z Wami będę żegnać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Makijaż szybki, makijaż delikatny, makijaż do szkoły lub do pracy. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, jeżeli film Wam się podobał, dajcie także łapkę w górę, ponieważ każda łapka w górę naprawdę mega, mega motywuje. A teraz przed tym okresem halloweenowym, przed jesiennym okresem, który będzie teraz bardzo intensywny dla mnie, naprawdę przyda się motywacja. Zapraszam również na mojego Instagrama, który pojawia się tutaj właśnie u góry. Kinga Beauty, tam nie są makijaże do szkoły, ale są inne makijaże oraz trochę lifestyle'u. I jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!